Halo, Kamil? Cześć. Słuchaj, zablokowałem PIN do podpisu elektronicznego albo go zapomniałem. Nie wiem, no nic nie działa, nie mogę się zalogować. A dzisiaj, wiesz, musimy podpisać ten przetarg. Możesz mi jakoś pomóc? Co? Można to odblokować? Jak to? I co, może jeszcze przyjedziesz i pokażesz mi, jak to zrobić? <laughs> Jasne, to zapraszam. Przyjeżdżaj. Dzięki. Dzień dobry, z tej strony Marcin z eSign. W tym wideo chcę Ci pokazać, w jaki sposób możesz odblokować PIN do podpisu elektronicznego. Wideo specjalnie dla Ciebie przygotował Maciej z eSign. Zapraszam.
Pokażę Ci, w jaki sposób odblokować certyfikat kwalifikowany SimplySign. Będziesz potrzebować nadany przez Ciebie kod P U K, który został wprowadzony w trakcie akceptacji certyfikatu. Zaloguj się do swojego konta SimplySign. Adres znajdziesz w opisie filmu. W prawym górnym rogu na Zaloguj. Wprowadź swój adres e-mail przypisany do konta SimplySign oraz token wygenerowany z aplikacji na telefonie. W podglądzie Twoich kart wirtualnych rozwiń menu karty. Kliknij na Zresetuj numer PIN. Wprowadź swój kod P U K. Kod był nadawany przez Ciebie w trakcie akceptacji wydanego certyfikatu. Jeżeli go nie pamiętasz, masz tylko trzy próby, aby zgadnąć, jaki on był, po czym karta jest blokowana permanentnie i trzeba wydać nowy certyfikat. Po wprowadzeniu wszystkich niezbędnych kodów kliknij Zapisz. Informacja o sukcesie wyświetla się w prawym górnym rogu. Dostęp do certyfikatu został przywrócony. Jeśli potrzebujesz dodatkowego wsparcia lub asysty przy procesie odzyskiwania dostępu do certyfikatu, zadzwoń lub skontaktuj się z nami mailowo.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli było ono dla Ciebie pomocne, warto zostawić kciuka w górę i zachęcam do subskrypcji naszego kanału eSign. Jeżeli masz jakieś pytania, możemy Ci w czymś pomóc. Wejdź na stronę w w w kropka esign kropka p l i na górze, na górze strony znajdziesz numer telefonu do nas, możesz do nas zadzwonić bądź wysłać maila. Ewentualnie możesz zostawić jakieś informacje bądź pytanie na dole w sekcji komentarzy. Dziękuję Ci jeszcze raz i bądźmy w kontakcie.